Chcę cię bardzo i nie mogę chcieć, i mieć chcę ciebie i nie mogę mieć, i dawać wszystko i nie mogę dać, i brać chcę miłość.
Yo, yo, nieogolony paleciok. Patrzcie, jaki blondynek. Nie no, brunet, widać. No ja sobie pojechałem do Gliwic, do Europy Centralnej. No i korków tu jest pełno. Te bryle mam takie krzywe, pokrzywione, patrzcie. No, tak lepiej chyba. Kurwa, bez tych bryli. No, zaaplikowałem przetreningóweczkę taką jedną szocik. I zobaczymy trening jaki będzie, myślę, że będzie dobry. Tak, informacyjnie. Wiem już dokładnie, co tam mnie czeka. John Gomez zaakceptował moje kilogramy. Także 200 kilo przysiaden machen design na żyć na 10 razy 200 kilo. Do tego potem od razu pędzimy na drugie ćwiczenie. Drugim ćwiczeniem <laughs> będzie bench press 135 kg na 10 powtórzeń. On to zrobi chyba za jednym razem na pewno. Potem będzie martwy ciąg 200 kg na 10 razy. A i na końcu, na samym końcu, kiedy już paleciak będzie zajebany jak koń po westernie, to zrobimy sobie jeszcze, no ciężar jeszcze, którym nie robiłem, push pressik 90 kg na 10 razy. Nie wiem, czy nie przesadziłem troszkę. Dzisiaj spróbuję to zrobić. Po wyciskaniu oczywiście, bo 135 na 10 to chyba jeszcze nie wycisnę. Mam nadzieję, że tydzień regeneracji bez treningu spowoduje, że dam radę, tak? No do tego dojdzie tak zwany motivation z całą tą otoczką, więc myślę, że będzie ok, tak? Ale ciśnie! Ale ona ciśnie! <laughs> Także muszę jakoś tutaj się dostać. No, dostałem się. Pojadę troszkę niedozwolonie. Spierdalaj, kurwa! <laughs> Na mnie zrobisz, gościu! Wyjebany, wyjebany! Nie no, jak się jest downem, to się stoi na prawym pasie, rozumiecie? A jak się jest inteligentną osobą na tyle, ile jest Marcin, no to jedzie lewym pasem, jest tu lewoskręt. Lewoskręt zajmuje w Gliwicach całe 20 sekund, a stanie w tym korku by trwało 6 minut, więc co jest lepsze? Stanie w korku 6 minut, chyba logiczne, nie?
Jadę na tą siłownię zrobić, na tę siłownię zrobić trening, no i zobaczymy potem. O, jesteś za mną, ty tałeś na mnie? Chcesz konfrontacji? Gościu? Chcesz konfrontacji, kurwa? Jeba! Jadą! Papaya kokolo. Insignia! Trzeba uważać na Insignię mimo wszystko. No, ładnie to szło na zakręcie. Mamy z Gliwic taki wjazd na autostradę. O kurde, 90 na godzinę na tym skręcie, 180 stopni naprawdę. Albo i nawet 360. <laughs> Także szedł ładnie. Ale jadą, nie? Na ekspres 140, nadupcamy, napierdolamy w Gdańsku, napierdalamy. Nie, witałem. To jaka jest czerwony dywan? Jaka jest czerwony dywan, ja się pytam. To jest ten pan od tych pasków, co nie umie wiązać. A, no. To jest gwiazda futsalu. Kurwa. Dzisiaj zrobi, jutro strzeli parę bramek. A tu jest, jo kurwa. Patrzcie, ta koszulka. Ty tam, wydupiej tam. Patrzcie. Super tata od Maxa mam. I tu, a dobra. Odżywka weszła chyba. Chyba przesadził. Ładnie, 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 ładnie. 9 dych. Tak sobie teraz myślę, że 9 dych na koniec będzie przejebany. Także może być wesoło, a będzie na pewno.
Ona by tak chciała.
To do niego, nie? To nawet ciężko, on nie umie wiązać butów, nie? On wiązał buty przed chwilą 2,5 minuty, a potem go aha, no buty. No, także mamy tu taki, kurwa, coś, łażą na lekko jeszcze ćwiczą, nie? Nie ogarnią. To jest ten od tych pasków, co nie miał pasków do ciągów, nie? Kurwa, zajebę temu pedałowi. Zajebać.
I chuj nie zrobisz.
Oto moje neopryny. Rozmiar M w noga 70, 71, 69, co nie jest przypadkiem, różnie to bywa. A zakładam M-ki, no, wchodzą na początku ciężko, ale przez neopreny przechodzą fajnie. Jak mam wam polecać między tymi niebieskimi, które są teraz aktualnie, a tymi, to polecam wam czarne, bo ja jestem zadowolony, no i mega się trzymają. Ale to musicie wiedzieć, że to tylko z tego jedynego słusznego kodu, kurwa, bo inaczej to dupa, nie przyjdą wam w ogóle. <laughs> Choć masakra. Wbrew pozorom <coughs> na razie chuja zrobiłem. 80 na 10 razy push press z palcem w dupie. No i ciągi na razie 150. Luźno. <laughs> Nie chce mi się wyobrażać, co będzie na Strengthwariors. Wygrany wygrywa 500 euro, więc jest o co walczyć. Ciężko będzie, ale mam nadzieję, że jakoś to będzie. No, obejrzymy, zobaczymy. John Gomeza nigdzie nie ma w internetach, także nie wiem, na co się można spodziewać, ale raczej te kilogramy, które będą, to będą do niego spacerek. Także u mnie znowu będzie kurwa na 100%. No i zobaczymy, co tam wyjdzie. No.
Nie, ale do 110 nie boli. <laughs> Jak zwykle w stroju wyjściowym KFD. Szczęść Boże. Szczęść Boże. Chciałoby się powiedzieć trening, ale nie. Nie trening. 3, 4. Wolne jest, no to Bunia musi zostać kurde umyta, nie? Nie ma, że boli. Mam nadzieję, że lakier nie zejdzie. I co, nie spodziewałem się tutaj palecioka, co nie? No, napieprzam. Dzisiaj jestem już jest po treningu. Także no, odjebałem. Odjebałem coś, <coughs> czego nie spodziewałem się, że w ogóle zrobię, bo mi się nie chciała cholera. No, udało się jakoś wznieść na jakieś tam swoje wyżyny. No co, informacyjnie, no, John Comes 200 kg siad na 10, 135 na 10 wyciskanie, deadlift classic, nie no, deadlift będzie martwy ciąg sumo 200 na 10 i push press 90 na 10. Takie będą konkurencje, chyba że coś dojdzie, ale chyba nie. No i jako taka motywacja dodatkowa 500 euro. Zawodnik, który wygra, czyli John Gomez wygra 500 euro. No. Ja umyję moją maszynę i teraz jeszcze zobaczę płyny, wszystko, czy tam wszystko jest ok. No i w następnym tygodniu jadę do Szpeca odnośnie tego czujnika Vanos. To mam dwa wałki rozrządu, więc tam będą dwa czujniki do wymiany. Więc jak to wymienię, to silnik już nie będzie świecił. Zamówiłem czujnik uderzeniowy, co spowoduje, że znikną poduszki i będzie już wszystko gitara.
Także do przodu. No a potem gazunio chyba wleci i będzie szło jeździć. No, niby lekkie jeżdżenie, coś tam ostatnio na autostradę wdupiłem, już pokazuje przeszło 20 spalanie. No ale tak to będzie się odbywać niestety. Nogę się ma ciężką. Ja muszę tam taką śrubę w gazie, w urządzeniu do wciskania gazu, pedale, będę sobie musiał taką śrubę wkręcić, żeby <laughs> za fesgo nie wciskać. <laughs> Taki tam żarcik. No i tyle. No, poniedziałek wolny, teraz wtorek siada do roboty, a czwartek, piątek wolny. W piątek już jedziemy z Sebiksem. Sobota 16 już stout. Nie wiem, czy to będzie transmitowane. Bezmać Trwam, TV Trwam ma to transmitować. Będziemy się modlić, żebym wygrał. <laughs> No i co, niedziela jeszcze tam na tych targach będziemy, a w poniedziałek już, albo w niedzielę już nawet będzie comeback. Poniedziałek wolne, więc będziemy mogli dychać, umierać i dychać. Siemaneczko. Ty, synek! Bo ci lutna, ci lutna.
Ja też lutna.
Ja. Informacyjnie
I cię uderzę tą taśmą.
wleciał nowy kod KFD SlunskiRekin. Będziecie go mieli tu napisanego gdzieś. A informacja jest taka, że nie tylko raz będziesz mógł z niego użyć, będziesz mógł go kilkakrotnie użyć, także już nie będziecie mieli takiej sytuacji, że kod zostanie wykorzystany. Także możecie spokojnie zamawiać z jedynego słusznego kodu. I co? Znowu się mnie tutaj nie spodziewałeś, co? Widzicie, co to jest? Śląski rekin, śląski. To nie mogło być inaczej. No. Jest śląski, jest rekin. Także taki jest kod KFD. Nie?
Nie masz w domu ani jednej kamery?
A inne zakupy taniej z jedynego słusznego kodu, kurwa mać. I co? I chuj w dupę. Jeszcze raz. Najlepszych białek na... No ty kurwa dał niejebany pierdolony wyłącz. Patrzcie to. No. <laughs> Grzegorzek. <laughs>